Zadanie 19. Równoległobok ABCD zbudowano z czterech przystających trójkątów prostokątnych. Patrz rysunek. Boki równoległoboku mają długości AB i AD. Odpowiednio 24 cm i 13. No to nanosimy to na rysunek, bo widzę, że tego nie mamy tu podanego. No to tutaj jest 24, a AD jest 13. Oblicz pole równoległoboku ABCD. No to w sumie pole równoległoboku, no to to jest A razy H. A razy H, gdzie A jest podstawą, H jest wysokością. To tak naprawdę potrzebujemy ten tutaj odcinek zwany wysokością. Wiemy, że są przystające prostokątne, to tu jest kąt prosty. I są przystające. No i skoro są przystające, to znaczy, że są takie same. A skoro są takie same, no to tu mamy to samo, co tu. Razem daje nam 24, no to tu musi być po 12. No to teraz już z twierdzenia Pitagorasa możemy stwierdzić, że 12 kwadrat plus h kwadrat jest równe 13 kwadrat. No to h kwadrat to jest 169, odjąć, no i 12 kwadrat to jest 144. No to h kwadrat to jest 25, czyli po spierwiastkowaniu h dostajemy piątkę. I to jest 5 centów. No to wstawiamy do wzoru. No to to jest 24, dobra, będziemy pamiętać o jednostkach, czyli razy 5 centów, no to 120 centymetrów kwadratowych.